Jasne strony miasta poleca wschodzący Białystok.
Witam serdecznie w kolejnym wydaniu programu Jasna Strona Miasta. Dziś moim Państwa gościem jest Robert Trusiak.
Dobry.
Robert jest autorem leksykonu białostockiego bluesa. Robercie, powiedz, ile zajęło Ci przygotowanie tego wydawnictwa, w sensie merytorycznym, czyli zebranie materiałów?
Tak w zasadzie to materiały zbieram od początku mojego zainteresowania bluesem jako takim, czyli powiedzmy 30 lat. Oczywiście to nie jest tak, <clears throat> że to było jakieś przez te 30 lat jakieś strasznie intensywne poszukiwania, ale przez te wszystkie lata nazbierało się trochę. To są jakieś tam wycinki prasowe, to są jakieś tam bilety, programy, to są oczywiście płyty i inne nagrania robione na żywo, także przez te lata po prostu nazbierało się. Także przez te wszystkie lata te materiały były zbierane. Pomimo tego, że dwa razy przeprowadzałem się w swoim życiu, jakimś cudem te nagrania razem ze mną przetrwały i przydały się.
Ta książka jest pochodną strony internetową, którą prowadzisz. Kiedy w tobie zakiełkował jakby ten pomysł, żeby te twoje archiwa wreszcie zacząć upubliczniać, w jakiś sposób systematyzować całą tą wiedzę, którą zdobywasz?
To wszystko jakby tak narastało we mnie. To nie jest tak jak w filmie Blues Brothers, kiedy to Elwooda i Jacka olśniewa, żeby założyć zespół. Po prostu to były małe kroczki, jakby tak zawsze coś tam się wydarzyło, coś było kolejnym taką szpilą, żeby jednak coś z tym zrobić. Nie w zasadzie, że się marnują te moje materiały, tylko raczej chodziło mi o tych ludzi, którzy raz, że niektórzy po prostu najnormalniej w świecie umierają, dwa, że wielu, wielu umyka z ludzkiej pamięci, trzy, wielu ludzi mając jakieś tam materiały swoje przy okazji porządku, niestety wyrzuca je. Tak spotkałem się z wieloma takimi właśnie stwierdzeniami, szkoda, że nie przyszedłeś wtedy czy wtedy, bo wyrzuciłem to. Także chyba największym jakby takim dla mnie napędem i takim tym czynnikiem, który spowodował, że się naprawdę pomyślałem, żeby to zrobić, to był tak rok 2003-2004, kiedy zacząłem robić stronę Kasy Chorych internetową, kiedy próbowałem zebrać materiały, żeby napisać prawdziwą historię, czy prawdziwą, rozszerzoną historię zespołu, bo do tej pory w internecie funkcjonowała taka dość okrojona, powielana w wielu miejscach historia. No i najnormalniej w świecie starałem się to po prostu zrobić rzetelnie, rozmawiałem z ludźmi, odkopałem swoje archiwa. No i tak jakoś pomaleńku, pomaleńku to się okazało, że jak rozmawiam z kimś o Kasie Chorych, to ten ktoś wspomina o takim zespole, o takim człowieku, to mi wyciągnie, takie materiały znajdę. Jakby tego przy okazji zaczęło się zbierać, ale tak naprawdę takim Taką kropką nad i to była śmierć Jurka Opalińskiego w lipcu 2007 roku. Zmarł w Chicago nagle i tak sobie właśnie pomyślałem, że no kolejny człowiek, z którym mógłbym porozmawiać, nie żyje. I pomyślałem sobie, że no trzeba to jednak w końcu jakoś wyciągnąć na światło dzienne, żeby to zaczęło żyć po prostu swoim życiem. No i tak to było po prostu.
Jesteś osobą, która prześledziła niemalże całą karierę Kasy Chorych i to osobiście na własne oczy, ale przyglądasz się też młodym zespołom typu Devil Blues, Bracia i Siostry. Powiedz mi, jak oceniasz pozycję tych zespołów na rynku bluesowym w Polsce?
To znaczy tak, no, Kasa Chorych, że tak powiem, ma ten status legendy, chociaż Jarek Tioskow sam mówi, że legendarny to jest Smok Wawelski co najwyżej, a nie Jarek Tioskow. Także Kasa ma na pewno swoją pozycję w Polsce ugruntowaną. Ubiegły rok był niezły, skład się w końcu unormował. Wydali płytę, dużo koncertowali za sprawą sprawnego menedżera Tomka Karkoszki, także rok na pewno był udany, jeżeli chodzi o zespół Kasa Chorych. Te młode zespoły sądzę, że też jak gdyby osiągnęły swoją pozycję, ugruntowały swoją pozycję tak lepiej, ponieważ w roku 2006 Devil Blues w zasadzie wygrywał wszystko, co miał do wygrywania, ale wtedy miał status tych zaczynających, tych debiutantów. Teraz sądzę, że przez rok 2007, potem 2008 swoją pozycję ugruntował. Bracia i siostry z kolei rok 2007 miał bardzo udany, jakby szły podobną ścieżką jak Devil Blues wcześniej, czyli też wszystko wygrywały, łącznie z festiwalem imienia Ryśka Riedla w Tychach Paprocanach. Też wydało płytę w roku 2008, też koncertową zresztą, nagrywaną zresztą w tym samym miejscu. Moim zdaniem bardzo udaną płytę. No też niestety mało koncertują, ale to chyba jest przypadłość wielu młodych wykonawców, że tych koncertów jest niewiele. Rynek niestety jest dość płytki. No dodatkowo chyba, no nie wiem, ale to chłopaki sami powinni to jak gdyby powiedzieć, no chyba jednak to, że są z Białegostoku i jakąś tam jest jednak przeszkoda, bo wszędzie jest daleko jednak. No trzeba dojechać, te kilometry trzeba przejechać, wszystko to kosztuje. No ale sądzę, że dobry, sprawny menadżer potrafiłby te zespoły po prostu pokazać w Polsce takie, jak na to zasługują.
No właśnie, bo Kasa Chorych przecież ma menedżera, a tak samo daleko ma jak te młode zespoły.
Tak, zgadza się, no ale dopóki nie miała tego menedżera, to było tak podobnie cienko, no to cóż, no. A muzycy są od tego, żeby grać, żeby komponować, a nie zajmować się sprawami menedżerskimi, ponieważ to jest ciężki kawałek chleba, no, trzeba tę Polskę jednak obdzwonić, no to jest naprawdę ciężkie zadanie, zwłaszcza na takim płytkim rynku, jakim jest jednak rynek bluesowy, także tym większe chwała Tomkowi Karkoszce, że robi tak sprawnie to robi.
Wróćmy w takim razie do książki.
Jest to zamknięcie pewnego etapu, że tak powiem, gromadzenia Twoich materiałów. Jak przypuszczam, nie spoczywasz na laurach i chyba i ja, i Ty mamy nadzieję, że to będzie rzeczywiście taki początek do tego, aby stworzyć jeszcze większą pracę, jeszcze większe dzieło.
Tak, absolutnie, absolutnie chciałbym, żeby to było wydanie pierwsze, które będzie tylko i wyłącznie taką zachętą dla tych wszystkich, którzy może do tej pory, nie wiem, jakoś sceptycznie do tego podchodzili, że może nie warto, że co tam, kto tam tego bluesa słucha, że kogo to obchodzi, takie i takie tego typu podobne rzeczy. Także chciałbym naprawdę, żeby książka ta była takim powodem, żeby ludzie sięgnęli do swoich archiwów, żeby może ci wszyscy, o których nie wiem, że grali, a może do tej pory nie odzywali się do mnie, no żeby jednak zmobilizować ich do tego, żeby sięgnęli do swoich archiwów, żeby zechcieli może coś sobie przypomnieć, może jednak dałoby się coś tutaj jeszcze znaleźć w tym temacie. Ja sobie zdaję dokładnie sprawę, że to jest dopiero początek i z premedytacją dałem tytuł Mały Leksykon, ponieważ wiem, że to jest tylko jak gdyby czubek góry lodowej. Większość nazwisk ważnych tutaj jest, ale jestem przekonany i wiem to na pewno, że to nie są wszyscy. Sądzę, że jeżeli oczywiście do tego dojdzie, bo to nie jest tak łatwo wydać książkę, ale być może serwis internetowy jak gdyby będzie rozszerzony o to wszystko, co mam nadzieję ta książka spowoduje wśród słuchaczy, muzyków i innych, którzy uczestniczyli w tym życiu muzycznym miasta.
No ta książka ma jeszcze jeden walor, będzie promować też naszych artystów, w tym białostockiego bluesa na zewnątrz, dzięki temu, że zostanie dołączona do magazynu Twój Blues.
No właśnie, bo jakby tak jak obserwuję forum bluesowe, jedno czy tam drugie ogólnopolskie, no tak jakoś się pisze o Śląsku, o Wielkopolsce, ale raczej w Wielkopolsce jest więcej chyba po prostu słuchaczy bluesa. Jakoś ten Białystok tak troszkę pomijany jest, może zapomniany jest, może to są młodzi ludzie, którzy nie pamiętają, czy Kasy Chorych, czy być może nawet formacji Fru nie pamiętają. W związku z tym naprawdę wypada w jednym, że tak powiem, miejscu, w jednej pozycji przypomnieć o takich nazwiskach. Być może ktoś kartkując zdziwi się, że ten ktoś pochodził z Białegostoku na przykład. Może są tacy, którzy nie kojarzą pewnych faktów.
Dokładnie, miejmy nadzieję, że tak będzie. Miejmy również nadzieję, że osoby posiadające w swoich archiwach różne informacje na temat białostockiego bluesa zgłoszą się do Ciebie. Apel z naszej strony, aby zgłaszać się do Roberta, informacje na temat tej publikacji i w ogóle informacje na temat białostockiego bluesa możemy znaleźć na stronie www.białystokblues.com. Tam też kontakt do Roberta. Będziemy wdzięczni za wszelkiego typu nowe informacje. Robercie, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Również dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Jasne strony miasta poleca wschodzący Białystok.